B. Błąd orientacji. Dopuszczalne wartości liczbowe błędu orientacji zależą od wykonywanych zadań.
Dziwka.
Tępa pizda.
Głupia szmata.
Stara rura.
Furiatka.
Wariatka. Idiotka. Schizolka. Krejzolka.
Transuwa, dresuwa lesbijka, panna lekkich obyczajów.
Jak się ocknęłam, bardzo żałowałam, to nagle tak jakby twój wagon odłączyli od lokomotywy, nie?
Jestem erotyczna, jestem niebinarna, jestem normalna, jestem aspołeczna, jestem nienormalna. Usiądźcie przy stole i jedzcie tak słodkie, aż zemdli was smak krzywdy pielęgnowanej tłustymi rękoma.
Moskiewska Grupa Badania Ruchu Rakietowego rozwinęła szeroką propagandę przez wykłady i artykuły.
Słowo kobiety ma mniej mocy niż to samo wypowiedziane przez mężczyznę.
Czego chcecie, kobiety? Czego jeszcze chcecie?
Rozsmakowałam się w byciu uprzejmą i miłą.